Podczas tamtego wieczoru, gdy siedzieliśmy wszyscy przy dużym stole w eleganckiej jadalni, światło lamp odbijało się od talerzy i kieliszków, a w powietrzu unosił się zapach świeżo pieczonego mięsa i drogich przypraw. Mój dziadek Esteban, człowiek, którego zawsze uważałem za jedyną osobę w rodzinie, która naprawdę się o mnie troszczy, nagle odłożył widelec, spojrzał mi prosto w oczy i zapytał z lekkim uśmiechem: Podobał ci się samochód, który ci podarowałem w zeszłym roku? Przez ułamek sekundy myślałem, że to żart, ale jego ton był poważny. Zmarszczyłem brwi, czując, jak w mojej głowie pojawia się pustka. I odpowiedziałem niepewnie, że jedyny prezent, jaki wtedy dostałem, to niewielki tort z supermarketu, taki z grubą warstwą sztucznego kremu, kupiony, jak mi powiedziano, na jego prośbę. Na twarzy dziadka pojawił się cień zdziwienia, a potem coś się w nim zmieniło. Ciepło w jego oczach zgasło, zastąpione czymś twardym, chłodnym, co widziałem u niego tylko wtedy, gdy wspominał o ludziach, którzy próbowali go oszukać w interesach. Tort? Jaki tort? Spytał głosem, w którym zaczynał brzmieć metaliczny ton. Diego, wysłałem ci nowiutkiego, czerwonego Civica, samochód prosto z salonu, zarejestrowany na twoje nazwisko, z pełnym bakiem i wszystkimi dokumentami, warty 32 tysiące dolarów. Przekazałem go przez zaufaną firmę dostawczą, na twój adres, dokładnie w dniu twoich urodzin. Poczułem, jak cały świat na moment przestaje istnieć. W uszach dudnił mi tylko szum krwi, a żołądek zacisnął się tak mocno, że trudno było mi oddychać. Powiedziałem mu prawdę, że nigdy takiego samochodu na oczy nie widziałem. W jadalni zapadła cisza tak gęsta, że mogłem usłyszeć tykanie zegara w salonie. Moi rodzice zbladli, jakby ktoś nagle odciął im dopływ krwi, a Paloma, moja wiecznie rozpieszczona siostra, powoli opuściła telefon na kolana, co w jej przypadku było niemal oznaką paniki. Dziadek przesunął wzrokiem po każdym z nich, a jego spojrzenie zmieniało się z każdą sekundą. Z początkowego niedowierzania w coś, co można było nazwać lodowatą furią. Gdzie jest samochód, który kupiłem dla mojego wnuka? Zapytał, wymawiając każde słowo z wyraźnym naciskiem, jakby wbijał gwoździe w stół. Matka zaczęła coś bełkotać o problemach z dostawą. Ojciec próbował zwalić winę na firmę transportową, ale Esteban nie był naiwny. Sam od podstaw zbudował w Portugalii firmę konsultingową. Prowadził wielomilionowe negocjacje i potrafił odróżnić prawdę od kłamstwa po pierwszym drgnieniu twarzy rozmówcy. W końcu matka pękła. Jej głos drżał, a dłonie nerwowo ściskały serwetkę, którą niemal rozdarła na pół.
Sprzedaliśmy go. Potrzebowaliśmy pieniędzy. Paloma, wyszeptała, jakby wymówienie imienia mojej siostry miało być usprawiedliwieniem wszystkiego. Poczułem, jak we mnie coś pęka. Wstałem gwałtownie, krzesło zaskrzypiało na podłodze, a ja wykrzyczałem: potrzebowaliście? Na co? Na jeszcze więcej torebek ze skóry krokodyla? Na buty za setki dolarów? Na kolejne wyjazdy do pięciogwiazdkowych hoteli, z których mnie zawsze wykluczaliście? Dziadek powoli wstał z krzesła. Nie podnosił głosu, ale jego ton był jak stal. To, co zrobiliście, to kradzież. 32 000 dolarów, które zarobiłem ciężką pracą w Portugalii, z myślą o moim wnuku, a wy sprzedaliście ten samochód, żeby opłacić fanaberię Palomy. Potem, zanim zdążyłem cokolwiek powiedzieć, dodał: i to nie wszystko. Diego, musisz wiedzieć prawdę. Przez ostatnie 3 lata, każdego miesiąca, wysyłałem 600 dolarów przeznaczonych wyłącznie dla ciebie, na twoją edukację, twoje potrzeby, twoje szanse. Przekazywałem je twoim rodzicom, ufając, że trafią do ciebie. Teraz wiem, że nigdy nie zobaczyłeś nawet centa. W głowie szybko policzyłem. Razem z wartością samochodu oznaczało to ponad 50 tysięcy dolarów, które zniknęły w rękach ludzi, którzy powinni mnie chronić, a nie okradać. Spojrzałem na nich i już nie widziałem rodziców. Widziałem tylko złodziei ubranych w rolę rodziny. Dziadek położył mi dłoń na ramieniu i powiedział zdecydowanie: nie zostaniesz w tym domu ani jednego dnia dłużej. Pojedziesz ze mną do Portugalii. Tam będziesz miał życie, na które zasługujesz. Odpowiedziałem bez namysłu, z głosem drżącym nie ze strachu, lecz z ulgi. Kiedy? Teraz. Odparł bez wahania, po czym obaj wstaliśmy, zostawiając ich w milczeniu przy stole, z rachunkiem do zapłacenia. Gdy wychodziłem z restauracji, czułem, jakbym po raz pierwszy od lat wziął prawdziwy oddech. Kiedy wyszliśmy z restauracji tamtego wieczoru, powietrze było chłodne, a ja czułem, jakby każdy krok oddalał mnie od ciężaru, który nosiłem na plecach przez całe życie. Wsiadłem do samochodu dziadka, czarnego Mercedesa o wnętrzu pachnącym skórą i drogimi perfumami, i spojrzałem w jego stronę. Diego, teraz zaczynamy od zera, powiedział, odpalając silnik. Nie było w tym ani cienia wahania. Pojechaliśmy prosto do domu moich rodziców, żebym mógł zabrać swoje rzeczy. Weszliśmy do środka, a oni stali w korytarzu, z minami, które mieszały w sobie strach i niedowierzanie.
Nie możesz być poważny, wysyczała moja matka, jakby to, że odchodzę, było większą zbrodnią niż lata kradzieży i poniżania. Jestem, odpowiedziałem twardo i poszedłem do swojego pokoju. Pakowałem ubrania, dokumenty, parę starych zdjęć, to, co było naprawdę moje, a każde włożenie czegoś do walizki było jak odcięcie kolejnej więzi, której nigdy nie powinno być. Paloma stała w drzwiach z założonymi rękami i syknęła: Myślisz, że bez nas sobie poradzisz? Bez rodziny? Spojrzałem na nią i po raz pierwszy w życiu poczułem, że mogę powiedzieć to, co naprawdę myślę. Rodzina to ci, którzy cię wspierają. Ty nigdy nią nie byłaś. Dziadek stał tuż za mną jak mur, który nie pozwalał nikomu mnie już dotknąć. Wyszliśmy, a on ani razu się nie odwrócił, kiedy moja matka krzyczała za nami, że będę tego żałować. Następnego dnia wylecieliśmy do Lizbony pierwszą klasą. Pierwszy raz w życiu miałem tyle miejsca w samolocie, że mogłem się wygodnie położyć. Pierwszy raz podano mi jedzenie na porcelanie w powietrzu. Dziadek opowiadał mi o swojej firmie konsultingowej, o tym, jak zaczynał od małego biura i kilku klientów, a teraz współpracuje z międzynarodowymi korporacjami. Będziesz ze mną pracował, Diego, powiedział. Nauczę cię wszystkiego. Masz talent do liczb i analiz, zawsze to wiedziałem. Po przylocie zobaczyłem jego dom. Ogromną rezydencję w eleganckiej dzielnicy, z ogrodem pełnym róż, basenem i widokiem na miasto, który zapierał dech w piersiach. Ale to garaż sprawił, że stanąłem jak wryty. Rząd samochodów, każdy wart fortunę. BMW, Audi, a w rogu Porsche w głębokiej czerwieni, które błyszczało jak klejnot. Wybierz, powiedział z uśmiechem. Ten, który miał być twój, sprzedali. Ale każdy z tych może być teraz twój. Wskazałem na Porsche. Dobra decyzja, roześmiał się. Masz oko do pięknych rzeczy. Pierwsze dni w Portugalii były jak sen. Dostałem pokój większy niż cały salon w domu moich rodziców, garderobę pełną nowych ubrań i co najważniejsze, szacunek. Dziadek włączał mnie w rozmowy biznesowe, pytał o zdanie, traktował jak partnera. W firmie uczyłem się wszystkiego. Od analizy danych po negocjacje z klientami i po raz pierwszy w życiu czułem, że ktoś wierzy w mój potencjał. Mój miesięczny dochód w krótkim czasie stał się dziesięciokrotnie wyższy niż to, co zarabiałem w centrum handlowym, ale jeszcze cenniejsze było poczucie, że wreszcie należę do miejsca, w którym mnie chcą. W tym czasie mój telefon zaczął dzwonić niemal codziennie, numery z Brazylii, które ignorowałem bez wahania. Wiedziałem, że to oni, rodzice i Paloma, którzy nagle po latach traktowania mnie jak intruza potrzebowali mojej uwagi.
Dziadek pewnego dnia powiedział mi, że dzień po naszym wyjeździe wstrzymał wszelkie przelewy do nich. Zasiali, niech zbierają, stwierdził spokojnie. Minęło pół roku, zanim dałem się złamać ciekawości i odebrałem. Po drugiej stronie była moja matka mówiąca drżącym głosem: Diego, dzięki Bogu, że odebrałeś. Potrzebujemy porozmawiać. Jesteśmy twoją rodziną, brakuje nam ciebie. Jej słowa brzmiały jak obcy język. Rodzina? A gdzie byliście, kiedy sprzedaliście mój samochód? Gdzie byliście, kiedy latami odbieraliście mi pieniądze, które dziadek wysyłał dla mnie? Próbowała tłumaczyć, że są w trudnej sytuacji, że bez pieniędzy od Estebana grozi im eksmisja. Ale w jej głosie nie było skruchy, tylko strach przed utratą wygód. Kiedy mój ojciec wziął telefon i powiedział: po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy, a ty jesteś taki niewdzięczny, poczułem, że cała krew we mnie wrze. Zrobiliście dla mnie? Ukradliście mi ponad 50 000 dolarów? Upokarzaliście mnie każdego dnia? A teraz mówicie o niewdzięczności? Paloma jak zawsze wtrąciła swoje. Nie było tak źle, Diego. Przesadzasz. Wtedy zrozumiałem, że nie ma sensu ciągnąć tej rozmowy. Powiedziałem tylko: jest mi dobrze, bo was nie ma w moim życiu. I wcale nie chcę, żeby się to zmieniło. I rozłączyłem się, czując coś, czego nie czułem nigdy wcześniej, pełną, nieodwołalną wolność od nich. Minęły 2 lata od tamtego dnia, gdy opuściłem Brazylię, a moje życie w Portugalii stało się wszystkim, o czym kiedyś marzyłem, choć wtedy wydawało się to nierealne. Miałem pracę, w której moje zdanie się liczyło, zarabiałem sumy, które kiedyś uważałem za niedostępne, a dziadek Esteban traktował mnie nie tylko jak wnuka, ale jak syna, którego zawsze chciał mieć. W międzyczasie poznałem Sofię, koleżankę z firmy, kobietę inteligentną, ciepłą, z poczuciem humoru i spojrzeniem, które potrafiło rozbroić każdy mój mur. To z nią po raz pierwszy poczułem, że mogę kogoś wpuścić naprawdę blisko, bez strachu, że zostanę zraniony. Wzięliśmy ślub w małym kościele na obrzeżach Lizbony, a dziadek trzymał mnie wtedy za ramię tak mocno, jakby chciał powiedzieć bez słów: jesteś tam, gdzie zawsze powinieneś być. Zamieszkaliśmy w przestronnym domu w 1300 centrum miasta, z tarasem, z którego widać było rzekę Tak, i wszystko w moim życiu było poukładane jak nigdy wcześniej. Ale pewnego popołudnia telefon znów zadzwonił. Numer, którego nie znałem, lecz głos po drugiej stronie był znajomy.
Diego, to ja, twoja matka. Błagam, nie rozłączaj się. Chciałem natychmiast przerwać rozmowę, ale dodała: Chodzi o Palomę. Jest chora. Rak. Nie mamy pieniędzy na leczenie. Może umrzeć. Jej słowa uderzyły mnie, ale nie tak, jak myślała. Nie poczułem współczucia, tylko chłodny, ostry gniew, bo wiedziałem, że teraz w obliczu tragedii próbują nagle przypomnieć sobie o więzach, które sami zniszczyli. I co to ma wspólnego ze mną? Zapytałem. Jest twoją siostrą. Mimo wszystko to rodzina. Westchnąłem ciężko. Nie. Rodzina to ci, którzy są przy tobie w dobrych i złych chwilach. Wy nigdy nimi nie byliście. Matka zaczęła płakać, błagać, mówić, że Paloma żałuje, że chce porozmawiać. Ale ja pamiętałem każdy jej śmiech z moich porażek, każde spojrzenie pogardy, każdy dolar wydany na jej zachcianki zamiast na moje szanse. Nie interesuje mnie to, odpowiedziałem, a ona z desperacją spytała, jak mogę być tak zimny. Wy mnie tego nauczyliście. Odparłem i rozłączyłem się. Od tamtej pory nie odbierałem żadnych połączeń z Brazylii. Minęły 3 lata, zanim znów usłyszałem o nich. Dziadek przyszedł do mnie pewnego niedzielnego poranka, usiadł w moim salonie i powiedział: Diego, musisz coś wiedzieć. Wczoraj dzwonili. Paloma zmarła w 1900 zeszłym tygodniu. Rak wygrał. Twój ojciec miał zawał po pogrzebie i jest w szpitalu. Twoja matka została sama, bez grosza. Siedziałem w ciszy, próbując wsłuchać się w siebie, ale czułem tylko pustkę. Żadnego żalu, żadnej ulgi, żadnego wstrząsu. Czy coś czujesz? Spytał dziadek. Nie, odpowiedziałem szczerze. Może powinienem, ale nie czuję nic. Esteban skinął głową. Nie ma w tym nic złego. Oni podjęli swoje decyzje, a ty swoje. Wiedziałem, że miał rację. Mogli mieć dobrą, spokojną starość, gdyby traktowali mnie jak członka rodziny. Mogli użyć pieniędzy, które im wysyłał, z rozwagą. Mogli stworzyć w domu atmosferę miłości i wsparcia. Wybrali jednak drogę upokorzeń i faworyzowania jednej osoby. Teraz zbierali to, co zasiali. Tego wieczoru opowiedziałem wszystko Sofii. Przytuliła mnie mocno i powiedziała: postąpiłeś słusznie. Rodzina to nie DNA. Rodzina to ci, którzy cię kochają, szanują i są przy tobie. Twój dziadek jest twoją rodziną. Ja jestem twoją rodziną.
Miała rację. Rozejrzałem się po naszym domu, pięknym, pełnym ciepła, po którym unosił się zapach jej ulubionej kawy, po ogrodzie, w którym dziadek lubił siedzieć z książką, po gabinecie, w którym wspólnie pracowaliśmy nad kolejnymi projektami firmy. I wiedziałem, że w końcu znalazłem prawdziwy dom. Od tamtej pory moja matka próbowała kontaktować się jeszcze kilkakrotnie, zawsze z nową tragedią w rękawie, zawsze z prośbą o pomoc. Nigdy nie odpowiedziałem. Zamknąłem tamten rozdział na zawsze. Dziś, w wieku 28 lat, jestem człowiekiem spełnionym. Mam prężnie działającą firmę, ludzi, którzy mnie kochają i szanują, przyjaciół, którym mogę ufać. Nauczyłem się, że czasem, aby znaleźć szczęście, trzeba mieć odwagę zostawić za sobą tych, którzy cię niszczą, nawet jeśli nazywają się twoją rodziną. Bo prawdziwa rodzina jest wyborem, a nie obowiązkiem. I ja dokonałem swojego.